Dobry wieczór. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałem opowiedzieć Państwu krótką historię o badaniach, które prowadziliśmy tak naprawdę przez kilka ostatnich lat z moim zespołem w Akademickim Centrum Materiałów i Nanotechnologii we współpracy z Krakowską Akademią Muzyczną oraz we współpracy z uczniami Szkoły Podstawowej w Bolechowicach, tutaj niedaleko Krakowa. I są to badania związane z tematyką pokrewną sztucznej inteligencji, ale czymś nieco jakby innym, czymś, co myśmy roboczo w naszym laboratorium nazwali syntetyczną inteligencją. Ja jestem chemikiem, chemicy, jak wiadomo, zajmują się syntezą nowych materiałów, więc jeśli nam się udało zrobić coś, co miało jakieś, nazwijmy to, cechy inteligentne, nazwaliśmy to naszym własnym językiem, czyli inteligencją syntetyczną. Przez analogię do włókien syntetycznych, z których na przykład mamy ubrania, które nie występują w przyrodzie, ale mają właściwości podobne. One nie są sztuczne, one istnieją rzeczywiście, spełniają swoją funkcję, tyle tylko, że nie powstają w procesach naturalnych, tylko w procesach syntetycznych. Spędzając bardzo dużo czasu w laboratorium, prowadząc wiele eksperymentów ze studentami i doktorantami, prowadziliśmy wiele dyskusji na tematy nie zawsze związane z tym, nad czym aktualnie pracowaliśmy, bo jak się spędza czasami 20 godzin na dobę w laboratorium, trzeba też oderwać myśli od innych zagadnień. I jednym z takich zagadnień, które się pojawiło, to było pytanie, czym jest muzyka? Potem pytanie, co tak naprawdę z tych dźwięków, które nas otaczają, możemy uznać za muzykę, a co nie? Dlaczego tą muzykę lubimy, dlaczego różni ludzie mają różne gusta muzyczne? Czy muzyka jest formą komunikacji? Jeśli tak, to co możemy muzycznie zakomunikować? I w końcu najtrudniejsze pytanie, ale które doprowadziło do interesującego projektu badawczego jest, czy muzyka jest zjawiskiem fizycznym i czy w jakikolwiek sposób można ją próbować mierzyć. Jeśli chodzi o podejście czysto teoretyczne do muzyki, muzyka jest jednym z uniwersaliów ludzkich, tworem niesamowicie złożonym na pograniczu fizyki, matematyki, nauki o symbolach i psychologii. Muzyka jest tworzona przez artystów, czasami wyłącznie w formie na początku papierowej, wykonywana przez wykonawcę, magazynowana w różnych systemach transmisji w postaci płyt, nagrań i tak dalej. I jest w końcu odbierana przez ludzi, wywołuje różnego rodzaju uczucia. Od strony psychologicznej można stwierdzić, że muzyka jest kanałem komunikacyjnym do przekazywania, jednym z kanałów do przekazywania uczuć.
Postanowiliśmy się przyjrzeć nieco stronie formalnej muzyki i można muzykę określić jako po prostu zbiór sekwencji pewnych częstotliwości i brzmień w czasie. Ale teraz, w zależności od tego, w jaki sposób te częstotliwości dopasujemy do siebie, jak kolejne dźwięki będą następowały, albo jakie dźwięki pojawią się jednocześnie, możemy mieć odczucia różne. Takim najprostszym jakby odczuciem, które mamy słuchając jakichkolwiek dźwięków, to jest pojęcie konsonansu i dysonansu. Czy dwa dźwięki do siebie pasują i brzmią dobrze, czy też do siebie zupełnie nie pasują i brzmią źle. Zaprezentuję Państwu dwa fragmenty bardzo dobrze znanych utworów muzycznych, z których rozpoznacie Państwo bez problemu. Jeden z nich jest oparty praktycznie wyłącznie o bardzo dobry dysonans. Istotą drugiego było ilustrowanie konsonansu muzycznego. Drugi utwór będzie nieco mniej znany. Jest to fragment kwartetu smyczkowego George'a Crumba o wyjątkowo atrakcyjnym tytule Noc owadów elektrycznych. Myślę, że słysząc te dwa fragmenty muzyczne, nie mieli Państwo wątpliwości, który z nich oparty jest o pełną harmonię i dysonans, a który o konsonans. Dla nas jest to rzecz całkowicie oczywista. Pojawiło się pytanie, czy możemy stworzyć syntetyczny system, nazwijmy go sztucznej, syntetycznej inteligencji, który nie znając podstaw harmonii, teorii muzyki, nie wiedząc w ogóle, co to jest muzyka, bez jakiegokolwiek wcześniejszego przygotowania, będzie w stanie dokonać identycznej klasyfikacji, poznać, co jest harmonią, a co nie. W teorii muzyki harmonia jest w prosty sposób określona pomiędzy stosunki, jako stosunek, odpowiedni stosunek częstotliwości pomiędzy dwoma współbrzmiącymi dźwiękami. Dźwięki, które leżą w skali muzycznej blisko siebie, najczęściej tworzą parę dysonansową, oddalone od siebie najlepiej o 7 półtonów, tworzą parę dźwięków brzmiącą idealnie harmonicznie.
I teraz zobaczmy, jak dla takich dwudźwięków wygląda efekt badań statystycznych. Państwo też będą mogli posłuchać po kolei 12 interwałów od prymy do oktawy i ocenić, który z nich jest bardziej, który jest mniej konsonansowy. Ta czerwona krzywa, która tutaj się pojawiała, zwana jest też krzywą Helmholtza albo krzywą dysonansu sensorycznego. Wszystkie maksima na tej krzywej odpowiadają parom dźwięków, które współbrzmią mniej więcej dobrze, stanowią konsonans. Minima na tej krzywej są to kombinacje dysonansowe. Teoria muzyki doskonale definiuje, która para dźwięku jest konsonansem, która jest dysonansem. W teorii kompozycji bardzo łatwo można się nauczyć, które dźwięki będą brzmiały razem dobrze, które będą brzmiały źle. W zależności od zamierzonego efektu estetycznego twórcy odpowiednie kombinacje będą wybierać. My postanowiliśmy sprawdzić, czy będziemy w stanie zbudować jakiś układ, nazwijmy to sztucznej bądź syntetycznej inteligencji, który, nie znając wcześniej zaprogramowanych podstaw muzyki, nie wiedząc o dźwiękach nic, będzie w stanie dokonać takiej klasyfikacji, jakiej Państwo dokonali, słuchając fragmentu Requiem Mozarta i kwartetu smyczkowego George'a Crumba. Tutaj mieliśmy do dyspozycji wiele różnych podejść, między innymi sieci neuronowe, układy sztucznych neuronów połączonych sztucznymi synapsami, zwykle realizowanymi w formie zaawansowanego oprogramowania, albo wykorzystać układy bardziej dynamiczne, zwane sieciami rezerwuarowymi, albo też takie nasze ulubione w laboratorium układy zwane rezerwuarami ze sprzężeniem zwrotnym. Sieci neuronowe są układami, które musimy wcześniej trenować, programować, uczyć je odpowiedzi na zadane wzorce. W przypadku rezerwuarów sytuacja z jednej strony jest trochę łatwiejsza, z drugiej strony jest trochę trudniejsza. W sieci rezerwuarowej potrzebujemy wyłącznie jakby czegoś w rodzaju słownika do komunikacji, natomiast wnętrza systemu nie musimy w ogóle trenować. On niejako sam przez własną wewnętrzną dynamikę posiada zdolność przetwarzania informacji. To, jak to się dzieje i skąd się wzięło słowo rezerwuar, można zilustrować w ten sposób.
Wyobraźcie sobie Państwo jezioro, na przykład gdzieś w Kanadzie w górach, i chcemy się dowiedzieć o tym, co się dzieje wokół tego jeziora, pod wodą, jaka jest pogoda, czy pada śnieg, deszcz, świeci słońce, czy w jeziorze jest jakieś życie. Natomiast mamy bardzo ograniczone metody poznawcze. Jesteśmy w stanie wyłącznie obserwować zmarszczki na powierzchni wody. No ale każda ryba płynąca pod powierzchnią spowoduje zafalowanie wody. Każda mucha, która przelatując zostanie przez pstrąga na przykład złapana, to będzie zaburzenie powierzchni. Wiatr, opady atmosferyczne spowodują jakieś zmiany. Jeśli będziemy posiadali słownik, który nam powie, jaki układ zmarszczek na powierzchni wody odpowiada jakiemu zdarzeniu, bez problemu będziemy mogli takie urządzenie jak właśnie tak zwany rezerwuar wykorzystać do przetwarzania informacji. W laboratoriach takie układy udawało nam się zrobić i architektura przetwarzania informacji w takich układach jest nieco inna. W klasycznych komputerach mamy oprogramowanie i dane wejściowe, mamy mikroprocesor, mamy pamięć, uzyskujemy w wyniku działania programu na podstawie jakichś danych wyniki. W przypadku komputera opartego o reguły rezerwuarowe nie posiadamy przede wszystkim oprogramowania. Potrzebujemy jakieś dane, potrzebujemy też układ interfejsu, który będzie nasz rezerwuar obsługiwał. Potrzebujemy jakiś materiał, który będzie w dynamiczny sposób reagował na dane jakoś wprowadzone i też uzyskamy wynik obliczenia. Jak, proszę Państwa, taki rezerwuar można zbudować? Najdziwniejszym rezerwuarem do przetwarzania informacji, jaki nam się w laboratorium udało zbudować, był cement. Przygotowaliśmy zaprawę cementową i zbudowaliśmy taki piękny cementowy mikroprocesor. Klocek z cementu z wbudowanymi w środku po prostu srebrnymi drutami, nic więcej. Cement był przygotowany w sposób szczególny, oprócz mieszanki cementowej kupionej tutaj niedaleko w jakimś sklepie budowlanym, dodaliśmy trochę nanocząstek i wióry metalowe, które znaleźliśmy w warsztacie mechanicznym. Nic specjalnie skomplikowanego. Do losowo wybranej pary drutów przykładaliśmy sygnały elektryczne, z innej losowo wybranej pary drutów sczytywaliśmy sygnał i usiłowaliśmy znaleźć relacje pomiędzy sygnałami wejściowymi i sygnałami wyjściowymi, obserwując wizualizację tych sygnałów na ekranie oscyloskopu. Wstępne wyniki wykazały, że możemy całkiem z powodzeniem dokonać pewnej klasyfikacji, między innymi rozpoznać sygnały prostokątne, sinusoidalne od prostokątnych od piłokształtnych na podstawie tego, jak wyglądały trójwymiarowe reprezentacje tych sygnałów. Czyli mieliśmy bardzo prosty układ obliczeniowy w postaci cementowej kostki, która potrafiła wykonać dosyć złożony problem obliczeniowy, rozpoznać kształt przebiegu elektrycznego. Skoro nam się to udało, postanowiliśmy pójść nieco dalej. Przebiegi elektryczne o różnej częstotliwości, różnych kształtach można odtworzyć jako dźwięki. Spróbowaliśmy następnie do bardzo podobnego układu, aczkolwiek wyglądającego już nieco bardziej poważnie, opartego o elementy zwane memrystorami, ten układ potraktować parami dźwięków o różnych częstotliwościach, odpowiadających dźwiękami poszczególnych tonów w skali muzycznej. Tak wyglądało mniej więcej samo to urządzenie, serce naszego układu, czyli cienkowarstwowy memrystor. Był on oczywiście obudowany układem elektronicznego interfejsu. Układ dostawał pary dźwięków i badaliśmy ewolucję tego sygnału, co się z tym sygnałem dzieje, w jaki sposób on wygląda. Do analizy sygnału użyliśmy nie bardzo złożonego, ale jednak trochę skomplikowanego algorytmu zwanego analizą fourierowską, który pozwolił nam pokazać, czy przypadkiem w takim układzie będzie się pojawiała jakaś dynamika, pojawią się nowe sygnały na przykład, czy też po prostu sygnał będzie w takiej pętli w nieskończoność odtwarzany. Okazało się, że w zależności od tego, z jakim interwałem będziemy mieć do czynienia, los tego sygnału w naszym układzie będzie różny. Raz się pojawi dodatkowych składowych bardzo dużo, czyli brzmienie dźwięku się bardzo silnie zmieni. Raz tych składowych, w innych przypadkach tych składowych pojawi się znacznie mniej. Jeśli teraz byśmy narysowali liczbę nowych składowych odpowiednio przeskalowaną funkcji stosunku częstotliwości, czyli funkcji, jaki mamy interwał muzyczny, uzyskaliśmy dla różnych jeszcze modyfikacji układu zestaw krzywych, który trochę się różni od krzywej dysonansu sensorycznego, czyli tego, jak my słyszymy, jak my oceniamy te dźwięki, ale wykazujący pewne cechy wspólne. Czyli innymi słowy, zbudowaliśmy neuromorficzny układ, który nie znając teorii muzyki, mając tylko jakąś wewnętrzną dynamikę, która nieco przypomina dynamikę synaps w układzie nerwowym, jest w stanie sklasyfikować dźwięki pod względem ich wartości harmonicznych. Czy jest to dysonans, czy jest to konsonans. Te badania same w sobie były bardzo ciekawe, mogą się wydawać mało potrzebne, mało przydatne, ale tutaj pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie zbudować całkowicie syntetyczny, martwy układ, który wykazuje w bardzo elementarnym stopniu wrażliwość na Na dźwięki podobnie jak my. Nam się pewne dźwięki pewne kombinacje dźwięków podobają, a pewne nie. Ten układ rozpoznawał je w podobny sposób, klasyfikując je pod względem jakości harmonicznej. Tutaj jeszcze poszliśmy o krok dalej, byliśmy w stanie sklasyfikować poszczególne interwały, odróżnić prymę od oktawy, od sekundy. Nie będę tutaj Państwa bardzo torturował złożonymi terminami muzycznymi. Te badania doprowadziły do jeszcze jednego ciekawego efektu. Po szybkim kontakcie z Akademią Muzyczną w Krakowie i rozmowach z jednym z tamtejszych kompozytorów, doktorem Marcinem Strzeleckim, udało się jemu jako zawodowemu kompozytorowi napisać krótki utwór ilustrujący muzycznie działanie takiej sieci neuronowej, właśnie syntetycznej. Co więcej, tą syntetyczną sieć neuronową zabraliśmy na koncert do Opery Krakowskiej i zaprezentuję Państwu krótki fragment nagrania z tego koncertu. Jest to muzyka wykonywana przez zarówno muzyków, jak i muzyków i amatorów, jak i częściowo przez inteligencję może nie sztuczną, ale syntetyczną, która posiada pewne również zdolności do kreacji nowych wartości. Nie jest to może muzyka bardzo konsonansowa i łatwa w odbiorze, ale jest to utwór, który na żywo częściowo był komponowany przez elektronikę całkowicie pozbawioną programu mikroprocesora, opartą wyłącznie o układ synaptyczny. Ostatnią rzeczą, o której krótko chciałem Państwu na zakończenie opowiedzieć, są dalsze perspektywy rozwoju badań, które prowadzimy, ponieważ skoro potrafimy do pewnego stopnia analizować dźwięki, no to my też jako ludzie używamy do komunikacji dźwięków. Postanowiliśmy się przez moment zająć analizą mowy, tylko żeby było nam łatwiej, wykorzystaliśmy nie ludzi, tylko zwierzęta, a konkretnie postanowiliśmy sprawdzić, czy nasz układ oparty o sztuczną inteligencję jest w stanie rozpoznawać dźwięki wydawane przez różne zwierzęta i wybraliśmy tutaj śpiew dwóch gatunków waleni, czyli humbaka i orki. Te śpiewy brzmią mniej więcej tak.
To był humbak i to będzie orka. Zwierzęta śpiewają pięknie. Oczywiście zastosowanie oprogramowania do analizy dźwięku natychmiast potrafi powiedzieć, które zwierzę jest którym. Możemy zobaczyć, że przebieg sygnału w czasie jest zupełnie inny. Spektrogramy tych dźwięków są zupełnie inne. Komputery z zaawansowanym oprogramowaniem radzą sobie z takim zadaniem bardzo łatwo. Ale czy prosta szklana płytka pokryta warstwą związku chemicznego potrafi podołać temu zadaniu, nie było oczywiste. Postanowiliśmy poddać nasze memrystory niejako działaniu przetworzonych na impulsy elektryczne śpiewów obu gatunków waleni i się okazało, że śpiew orki został przez układ bardzo szybko wytłumiony, natomiast śpiew humbaka był powtarzany w pętli sprzęgła zwrotnego wielokrotnie. Czyli układ dokonał klasyfikacji. Nie wiemy na razie, na jakiej podstawie. Gdzieś w tych sygnałach były wystarczające różnice, żeby pojedyncza sztuczna synapsa dokonała ich klasyfikacji. Co z tego może dalej wyniknąć? Trudno powiedzieć. To tutaj zostawię Państwu pole do dyskusji. Dziękuję bardzo.